Hej, hej, siemaneczko, z tej strony znowu ja, kamerlord, i witam was w kolejnym odcinku z gry Unturned. Mm, kontynuujemy naszą przygodę. Skończyliśmy ostatnio w pirackiej jaskini, jaskini piratów. I teraz um, wyruszamy dalej na naszą wyprawę. Mm, tak jak już napisałem na fanpage'u, nie wiem, czy wszyscy z was dali radę to przeczytać, nie wiem, czy odwiedzacie w ogóle mój tam fanpage, moją, mój profil na Facebooku albo blogera. Mm, filmy będą pojawiały się teraz co dwa trzy dni. Nie obiecuję, że pojawią się codziennie, może się zdarzyć, że się tak pojawią. E, czekajcie, coś mnie przycina, grafikę trochę zmniejszę. Mm. Na takiej powinno być ok. Nie obiecuję, że będą pojawiać się filmy często, ponieważ nie mieszkam sam, jak pisałem tam, i nie zawsze mam opcję nagrać. Ale gdy tylko mam okazję, nagrywam dla was materiały i też mm, internet nie pozwala mi na wrzucanie filmów z zabójczą prędkością. Robię co mogę, ale różnie wychodzi. Ok. Co my teraz możemy zdziałać? Teraz chcę się udać do Charlottetown, to będzie w tamtym kierunku gdzieś. O, już widzimy Charlottetown. Tam gdzieś się osiedlimy w którymś z domów. Zrobimy sobie kryjóweczkę. Może coś zbudujemy później, ale na razie zajmiemy tylko jeden dom i zabarykadujemy go, aby był bezpiecznym schronieniem. Taki magazyn możemy sobie w nim zrobić. A później gdzieś na jakimś terenie... O, co to było? Ścina? No dobra. Na jakimś terenie poza, poza, poza miastem, poza, mm, poza cywilizacją, że tak powiem. Chociaż już cywilizacji praktycznie nie ma, są tylko ślady po niej, ponieważ jest apokalipsa zombie. Ale tylko w miastach respią się zombie, dlatego to nie jest najlepsze miejsce na stały obóz. Najlepiej sobie zbudować gdzieś obóz poza miastem, z dostępem do wody i paliwa. Tu jest w sumie spoko miejsce, jakbym tu gdzieś zbudował dom, ale wszystko się okaże w przyszłości. Teraz musimy ogarnąć sobie jakieś itemki fajne. Co ja tu mam w ogóle przy sobie, bo już nie pamiętam. Drut kolczasty, siekiery nie mam, okej. Właśnie pewnie po to tu przyszedłem, po siekierę. Ale czy na stacji znajdę siekierę? Prawdopodobnie nie. Musimy dostać się do straży pożarnej.
Czy uda się przejść niepostrzeżenie? Powinno się udać. Cholerka, nie podobają mi się te ściny. Ustawię sobie minimalną grafikę. Chyba tak od-, nagrywałem pierwszy odcinek. Mm. Okej. Teraz powinno być spoko już całkowicie. Nie powinno być żadnych ścin. Nie wiem, od czego są ściny. Wydawało mi się, że powinienem móc nagrać spokojnie na najwyższych. A to się okazuje, że na najniższych muszę nagrywać. Mm. Może jakiś program w tle mi, mi działa. Nie chce mi się sprawdzać aktualnie, przerywać nagrywania, więc, e, więc pozostawię tak jak jest i nagram na minimalnych. Blowtorch to służy do naprawy, mm, do naprawy naszych pojazdów. Tu już nic nie widzę kuszącego. Nic, po co warto by było ryzykować. Mm, pokażę wam jeszcze działanie jednej rzeczy, którą tu widzę. Mm, te patyki takie jakby, które widzimy, są to bodajże flary, to będą na przetłumaczenie, raczej tak, flary, mm, które działają trochę jak pipe bomby w Left four Deadzie, ale nie wybuchają na koniec. Patrzcie. W ten sposób możemy sobie oczyścić, e, plac z zombie, albo rzucić im granat i mamy wtedy sporo darmowego expa. Ok, muszę rozdać statystyki, bo ostatnio nie rozdałem tych skilli. Mm, przyda mi się, przyda mi się, przyda mi się z obrony Vitality, czyli żeby mniej mi odchodziło jedzenie i picie, to jest podstawa. <clears throat> Następnie cardio. Cardio jest dobre i od razu exercise, czyli zużywanie mniej staminy. Rozwiniemy to w ten sposób i mam już za mało energii. Ok. Zmierzamy w kierunku straży pożarnej. Tu mamy radiowóz, zaraz ogarnę, ile ma paliwa w sobie. piętnaście procent. piętnaście procent to jest takie w miarę, w miarę dużo na to, co można spotkać. Rzadko zdarza się, aby było więcej. Czy ja mam spodnie? Ja mam policyjne spodnie, dobrze. Tam nic nie biorę. Czapkę mam. Armor mam, mam, mam. Magazynek Kobra. Mam dosyć naboi. Um. <clears throat> Co ja tu mam? Prisoner's Jacket, czy jakoś tak. To nie, to nie. Mm. Musimy przedostać się koło tych zombie. Nie chce mi się walczyć z nimi. Mógłbym po cichu. Okej, to tego zneutralizuję po cichu. Dawaj do mnie. Jeden, dwa, trzy. Dziękuję. Tam może uda się już po cichu przedostać. O, fuck. Strasznie blisko, ale dało się. Okej. Jest w miarę dobrze, jest w miarę sensowny. Sensowne miejsce, w którym się znaleźliśmy. I są siekierki. Ok, to w tym momencie mogę wyrzucić baseball i w to samo miejsce wezmę siekierę, <clears throat> która jest bardzo skuteczną bronią.
I tak, co ja tu mogę zrobić? Mogę się wydostać w ten sam sposób, w jaki przyszedłem. Ale muszę wymyślić miejsce, do którego bym chciał się udać, w którym miejscu bym chciał się osiedlić. Mm, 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 mm. Stacja benzynowa? Ale tam dużo zombie jest, to nie. Mm, ten dom jest trochę na uboczu, może ten dom. Teraz mogę tutaj posprzątać w nim, mm, poogarniać trupy i zobaczyć, co mamy do zdobycia w nim. Co my tu mamy? Jaki ja miałem plecak? White daypack, to jest daypack, to nie. Mm, ale podniosę, przerobi się na materiały. Jedzenie. Jedzenie mogę, może być przydatne. Hmm, hmm, hmm. Kolejna kurtka, lornetka. Bum, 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 bum. Nic ciekawego w sumie. Nic ciekawego w sumie nie ma. E, tu teraz pójdę po drew. O, garaż jest. Fuck you. Mm. Okej. Teraz dosyć ciekawą rzecz wam pokażę. Dla takich osób, które może nie zauważyły tego, jeśli graliście w to, mm, to zabijanie zombie nie jest najefektywniejszym sposobem na ekspienie. Najlepiej exp leci ze ścinania drzewa. Zobaczcie, za zombiaka tam dostałem sześć, tutaj dostanę cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziesięć, jedenaście i gdzieś trzynaście będzie. czternaście, piętnaście, o Boże, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dwanaście expa. Hmm, oczywiście ze skillem, jak on się nazywał, z Outdoors. Ścinamy drzewa szybciej i to już tam gdzieś po dziesięciu hitach drzewo się przewraca. E, może tak się wydawać, że co to jest za różnica te osiemnaście czy dziesięć hitów, ale to jednak jest trochę strata czasu, te dodatkowe osiem ciosów. Mm. Co jeszcze? Co ja tu mam w ekwipunku? Czy ja mam piłę? No pewnie, nie mam piły. Będzie problem z deskami aktualnie, ale zaraz coś załatwimy. Może ktoś w domu miał piłę. Czasem się różne dropy w domach trafiają. I co my tu mamy? Hmm, nic, bieda. O, tu będzie sklep prawdopodobnie z narzędziami. Hardware czy coś takiego on się nazywa, nie wiem. Hmm.
Hardware to w sumie będzie... Co, sprzęt będzie? Prawdopodobnie jakiś sprzęt. Hmm. Tak, hardware. Dobrze pamiętałem. No już przewróć się, przewróć się. Linę nie potrzebuję, mam już jedną. <clears throat> Potrzebowałbym piłę. To jest, to jest coś ciekawego, co, e, co bym aktualnie chciał znaleźć. I oczywiście musi tego nie być. Um, tak. Możecie słyszeć mojego kotla, kota w tle. Nie wiem, czy uda mi się to wszystko wyciąć. Wyciszyć odpowiednio. Ale może się uda jednak. Nie wiem jeszcze, nie wiem jeszcze, jak to głośno słychać wszystko w trakcie obróbki oczywiście zawsze wychodzi. Hmm. Bo moje papuszki prawdopodobnie zdążyliście już usłyszeć i poznać. Mam ich całkiem sporo i, i, i latem są naprawdę głośne. No w zasadzie cały czas są głośne. Hmm. Cholera, no dajcie mi piłę, ludzie, czy to taki problem? Zaraz broń palną wyjmę i wszystkich pozabijam. <clears throat> O, kolejny bug. Dobra, lecimy. Eee, boż. Big Eco Fuel. No pewnie. No pewnie. Jasne. Co tam wypadło? Fuck you, idiot. Get wrecked. Eee, Golf Club. To nie, to nie. To nie jest interesujący item. Pyk, pyk. Trzy headshoty. Coś jest nie tak. Pewnie broń mam zepsutą, to znaczy siekiera się uszkodziła. Wydaje mi się, że uszkodzenie siekiery powoduje to, że słabiej nią uderzamy. Nie jest to potwierdzone info, ale takie mam wrażenie. Mm, Gini, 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 gini. Okej. No dropnij piłę. Cholerka, a ci nadal tam stoją. <clears throat> Jak nie znajdę teraz piły, to będzie problem. Ponieważ cały mój plan zabudowania się opóźni się o poszukiwania piły. Tak jak początkowo musiałem znaleźć siekierę, tak teraz piła, cholera. Zazwyczaj znajduję ją od razu, pierwszy dzień i już mam piłę. A teraz, teraz, teraz się obraziła na mnie. Hmm. Dobra, postrzelajmy sobie.
Trochę expa w ten sposób sobie zrobię. No co za głupie zombie. Okej, wszystkie martwe. Może któryś dropnął piłę. <clears throat> Sorry. Strasznie coś mi e, przeszkadza. No dajcie piłę, żeż. Cholera. Tia. Cholera, headshoty jak w C S-ie mi idą. Mm, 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 mm. Gdzie tu może być piła? No jedynie tu mogłaby być, ale kurde, obraziło się na mnie coś. Czyżby się zmieniło coś? O, generator biorę. Młotek się nie przydaje. Dajcie piłę. Dajcie piłę, ludzie. Jeszcze jeden taki obchód i może będzie piła. Klej. Cholera, ale nie chce mi się tak krążyć tutaj. O, coś jest w tym. Odpocznij, odpocznij, odpocznij. Hop. Hop. Kurde no. Moje umiejętności ninja zostają poddane próbie. Młot. I nic więcej. Cholera. Dobra, zbliżamy się do piętnastu minut. W tym momencie już zacznę się powoli z wami żegnać. Znajdę bezpieczne schronienie, a teraz już powiem, że zapraszam was do odwiedzania mojej strony na bloggerze, na mojego bloga, mojego profilu na Facebooku, kamerlord Facebook. Jakby ktoś nie wiedział jeszcze, oczywiście linki są w opisie. Oraz za-, zachęcam do komentowania, łapkowania w górę bądź w dół, zależy jak kto woli, i, i, i do subskrybowania, rzecz jasna, bo to jest w sumie jednak, jednak coś, co daje motywację. To może się wydawać, że to nie jest tak wiele, ale naprawdę zaskoczyły mnie. Zaskoczyło mnie to, że jednak komukolwiek może się podobać. Już mam dziesięć bodajże subskrypcji, to jest wow. Ale zawsze mogłoby być więcej, nie? Okej, no dobra, no to gdzieś, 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 gdzieś może w tym domu się wyloguję. Tak, tu powinno być bezpiecznie, okej. To tyle na dziś. Cześć!